Dobrze, moi drodzy, żeby nie było tak, że tego, z tego filmu nie było, tak, a skoro to dotyczy Czuły Nóż from the Vault, oczywiście, o, że co mówiłem ostatnio, tak oficjalnie, tak, a tutaj o, też o niej powiem, oczywiście, ale już na temat epki, tak, czyli tej, tej, tej rozszerzonej przygody, tak, epkowej, specjalnego wydawnictwa do Czuły Nóż from the Vault, tak, którą stworzyłem dla was dzisiaj, tak, wieczorem. Zresztą wy macie posty, macie relacje, tak macie na stronie, tak macie na Instagramie, na YouTubie, to co ja muszę z tego dać, to dam spokojnie. Wszystko dam, nie od razu wszystko, ale ja spokojnie w tym czasie to dam, spokojnie, tak, post na ten temat, tak, jak i zarówno inne rzeczy będą na YouTubie za jakiś czas, tak, a na Instagramie, na stronie to już macie, tak. Bo tutaj jedna kartka i druga kartka, czyli to dotyczy właśnie słuchania, a to dotyczy kupna, tak, czyli to, co będzie fizycznie z tego, tak jak w przypadku innych wariantów, bo osobno też to będzie, osobno też to będzie oczywiście, ale na, na tym też to będzie, bo na tym będzie całość, na, na, na tym będą cztery nagrania, a tam będzie po jednym nagraniu. A co do słuchania, to tutaj właśnie jest jedna kartka, bo wy z tą kartką i z tą kartką macie oczywiście posty i relacje, tak, na stronie i na Instagramie, więc to właśnie czego tam macie. Z tą kartką też macie posty, relacje, tak, macie na post na blogu, tak, macie mm, jeszcze właśnie w notatniku nie macie, w notatniku zapisowo nie będę, ale na stronie i na Instagramie z tą kartką też macie, bo na ten, na ten temat też, też wam powiem, tak, bo to jest bieżące rzeczy, to jest bieżące i też to jest bieżące, bo tego dotyczy film oczywiście, a to jest rzecz z bieżących, tak, i jeszcze jedna rzecz jest taka, także co do biografii, tak, to też o tym powiem. Co wiem, że się będę powtarzał, oczywiście wiem, mówię cały czas to samo, no, ale to też jest ważne, więc a wiecie, że biografia to też jest bieżąca rzecz, bieżąca rzecz, tak, tak, czy chcąc, nie chcąc, muszę ją podać, więc rozumiecie, tak, no, bo to jest temat filmu, oczywiście Czuły Nóż from the Vault, tak, epka y, sprzed pięciu sześciu miesięcy, oczywiście, tak, ale tutaj oczywiście zanim przejdziemy do tych karteczek, tak, to przejdziemy do tego, tak, i jeszcze jednej rzeczy, czyli bo, bo poprzedni filmik tam na żorce, na Instagramie na temat tych rzeczy porządki, bo powiedział i Biały Dom macie, tak, to wy macie. Na YouTube niestety tego filmu nie będzie, właśnie w związku z tym dotyczy ta kwestia. Ale oczywiście ten filmik już na YouTube będzie, spokojnie. Tamtego niestety nie będzie, niestety, bo usunąłem nieświadomie, znowu, nie znowu, tak jak ostatnio. Ale ten filmik będzie na YouTube, spokojnie, ja go jutro wydam dla was na YouTube, więc spokojnie, to nie zginie. To co ja muszę jutro wydać na YouTube, to wydam. Tak, dziewięć filmików wy znacie, tak, dziewięć wy znacie i wiecie jakie wydam, a to będzie go dziesiąty filmik na jutro, dobrze? No. Bo to wy macie do słuchania, prawda? Ale bo tutaj właśnie niestety usunąłem, yy, to musi tutaj pajacować, no. To światło, nie? Mi. No. Znaczy nie to światło, tylko w telefonie, nie? Latarka. No. Ale to nie chodzi o was, nie? No. Nieświadomie ten film usunąłem. Musisz, nie? Dzisiaj na taka, taka, tak? Halo? No. Oj, oj. Przykre. No. To nie do was. To musisz, no. Nie da się pracować, no. Czy?
Więc ten film o... Jezu, nie widzę, no przez to... Uff, tu... Czekajcie. Co dziś nagrałem, z tego względu nie będzie go na YouTube, tak? Dobrze. Sorry, nie, że mam ślepotę, tylko po prostu ta latarka mi się pajacuje i nie mam jak tego odczytać, nie? Na kamerze. No właśnie. Teraz jest ok. Dobra, dobra. Już jest git, tak? Wszystko jest ok. To, to nie było do was, tak? To co ja się wkurzałem, bo ja się wkurzyłem na tą latarkę, nie? No. Bo to, bo to mi chciało, bo to musiał pajacować, nie? No. A tak, tak by się nie nauczy. Ale to nie do was, <laughs> tak? Okej. To już kończymy tą erę, tak? Bo, bo, bo z bieżących rzeczy powiedziałem wszystko, tak? Bo tego nie będzie filmu, ten co, ten co był dzisiaj, tak? Na temat tych R, tak? Innych R, wiecie jakich? Tych trzech, tak R, co ja mówiłem, C D Winner, tak? I ten, i bez torba, tak? Do, do życiowe porządki to no dosłownie te R macie, oczywiście tak na stronie, na Instagramie, na YouTubie, ale mi chodzi o to, że jakby macie je, nie będzie tego filmu, bo jego wy macie na Instagramie, na Instagramie go macie, na YouTubie go nie będzie, bo po prostu go usunąłem nieświadomie, tak? Czyli tak jak ostatnio, no właśnie. Nie, bo ja usunąłem większość filmów swoich, oczywiście wiecie dlaczego, ale no ten film jak widać też usunąłem, nie? No właśnie, nie wiem jak ja to zrobiłem, ale w sumie już tak było parę razy, więc wiecie, że to jest no, norma w sumie. No, wkurzające to jest, oczywiście dla was może nie, ale dla mnie tak, bo chciałem to wydać dla was na YouTubie, ale niestety tego nie wydam. Na Instagramie go macie, na YouTubie go nie będzie. Ten filmik będzie na YouTubie, to już tak. Dzisiaj na Instagramie, wiadomo, ja go wydam zaraz po nagraniu. No dobra, więc z tej rzeczy to wszystko, tak, to wszystko, z tej kwestii to wszystko, tak, i możemy przejść do tego, tak, bo jeszcze co do biografii, to wiecie, że link do Loot from the Vault teledysku, tak oficjalnego macie do album Version, oczywiście link, macie do, nie Version, tak, tylko... Mm, Zimna herbata, tak, macie do, do streamowania czysto filmikowej ery Video Mix, tak, z tym here w razie czego album. Macie też jeszcze inne filmikowe ery, więc zachęcam do streamowania, tak, filmikowych, filmikowych ery do kupienia nie ma, oczywiście. One są na stronie, one są na YouTube, na Instagramie, tak ja wiem, były posty relacje, ale wiecie, że one są wirtualnie, ale fizycznie ich nie będzie, tak, filmikowych er też fizycznie nie będzie. Tak samo album Version, też tego nie ma fizycznie, to jest płyta, z tej, z tej to jest album, tak, bardzo ważny. Całość Root from the Vault, oczywiście trzynaście tracków, tak, w jednym momencie, w jednym momencie, że tak powiem, ale wiecie, że do kupienia tej wersji nie będzie. To jest płyta, a tego do kupienia fizycznie nie będzie, tak, nie będzie. Nie, że mi się nie chce, tylko tego nie będzie, tak. Do streamowania to jest oglądanie, udostępnienie, słuchania, udostępnienie to jest do streamingu, tak, to jest album do streamingu, album wersją. Videomix też do, tylko do streamingu, tak, fizycznie tego nie będzie, tak, ani tego, ani tego, dobrze, ale do słuchania to jest, oczywiście, do streamowania, oglądania, listen, stream here, tak, to i to. No i, no i zimna herbata też jest ten tak, odcień życia, odcień życia bo też jest ważna era, Creativity, Promek, tak na pewno. Zresztą na temat tych er był ostatnio film oficjalny, tak, wiecie co z tej ery, z tej, tej będzie kiedyś tak fizycznie. Z czuły nóż tutaj właśnie, tutaj już mówię tak o tym.
Bo oczywiście preorder do Kryształu Życia też tam macie do zobaczenia, więc zachęcam do zobaczenia, bo, to, bo też tam jest tak, więc to macie tak wideomix, macie root, tak, albo wersję macie root jest oficjalny, tak, listem z tym here, osobno i na tym, tak, do kupienia go nie ma, ale na streamingu to jest i jeszcze mm, zimna herbata, nie? No właśnie, i to wszystko, tak, z biografii to wszystko, bo, bo w pisemnej macie też Kryształ Życia, macie Creativity i macie też zimna herbata do słuchania, tak, bo słuchania macie, ale zapisane też macie, bo to też jest ważne wydanie, tak? Odcienia życia nie ma, do odcienia życia linków nie ma, nie ma do czuł nóż, oczywiście, to nie jest aż tak bardzo ważne, ale jak te, zimna herbata, ale oczywiście do zimnej herbaty link jest, zachęcam do słuchania, bo to też jest zapis y, mojego doświadczenia, tak, dotkliwego, tak, no właśnie. No dobra, więc a co do tego, tak, to właśnie czego właśnie do słuchania specjalna epka czy nóż from the Vault, czyli zapisana właśnie pięć sześć miesięcy, bo ten materiał jest z pięciu sześciu miesięcy, tak, bo, bo ostatnio odnowiłem, bo wiecie, że ja ostatnio odnowiłem właśnie na YouTubie, na Instagramie linkowo i wariantowo właśnie te utwory, czy ja je wydałem ponownie, prawda, czy ja to wydałem, to wydałem kiedyś oczywiście, a teraz wydałem odświeżenie jakby tego, bo ze względu na odnowienie wartości życiowej tej ery, bo to też, bo też, to też jest era nie tak bardzo cenne jak Promyk, Creativity czy From the Vault, oczywiście, bo te ery są ważniejsze, ale ta era też jest bardzo osobista, tak. W sumie podobnie ważna, ważna, ważna tak jak Wodna Sztorm, czy Czyste, prawda? No, znaczy właśnie etapy jeszcze, nie? Zachęcam słuchania tych er oczywiście i osobnej wariantach, prawda? No właśnie, bo z etapów są warianty, zachęcam do słuchania. Eee, materiałem posta i relacje na Insta, bo to macie na Instagramie, tak, to macie na stronie. Linku oczywiście pod, pod linku jakby fizycznego, tak, do tej epki nie ma na stronie, tak, bo nie wiem jak tego dać, więc nie dam tego, ale postem blogu oczywiście na, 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 na ten temat są, oczywiście na, z tą kartką też macie posta, tak jak mówiłem, to też macie, tak, ale ja, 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 ja teraz mówię o tym, tak, już nie o tym, tak, to już zamknięte, biografia zamknięta, tak, posty na YouTube wiecie jakie tam macie, tak, jutro wiecie jakie będą filmiki, wiecie jakie będą jutro, posty wiecie jakie, pojutrze też wiecie jakie posty, filmiki jutro zaplanuję dla was na pojutrze, tak, i to wszystko, tak, lecimy z tym. Ja tu mam komputer oczywiście, ale za chwilę będę coś jeszcze oglądać, tak, sobie otworzę żelki, ale to za chwilę, e, bo tutaj właśnie czuł nóż, tak, właśnie jest ta post na blogu, tak, bo na YouTubie oczywiście opis, tak, bo, bo, bo jeżeli chodzi o post linkowy, tak, post linkowy z tym, to post linkowy też będzie, tak, tylko dzisiaj nie, bo nie mam jak dać, ale ja go też dam, tak, bo jak ja będę mógł, tak, to wtedy ja pojutrze, tak, pojutrze, prawdopodobnie pojutrze, jutro nie, ale pojutrze dam post linkowy, czyli cztery utwory, czy takie macie ją zapisaną, tak, na piedziście, tak, to tak właśnie, tak z tym, z tym opisem będzie post linkowy, czyli tak jak w przypadku Rus znowu od, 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 odnowiona, prawda, odnowiona, tak, dobrze?
Czyli po prostu postlinkowy, tak, albumowy z Czułnóż From the Vault epka, tak, cztery utwory, tak. Więc zachęcam do słuchania osobno, bo, bo warianty macie i osobno do słuchania, tak, z tej ery i razem, tak. Filmiki były kiedyś, z kamery było ostatnio, tak, filmiki, e, twórcze kiedyś były filmiki, ale one są na YouTube, na Instagramie, na stronie, zachęcam do streamowania. E, na filmikowych erze też one są, mi się wydaje, Czułnóż filmiki, więc zachęcam do zobaczenia, tak. I oczywiście e, nic innego, tylko do kupna, tak, jeszcze specjalny Czułnóż, bo to jest wydawnictwo, tak. Ja wiem, że to jest to sam materiał, bo to jest to samo, ale okładki są inne, tak, zdjęcia są inne w środku. Każdego wariantu zdjęcia będą inne, tak, okładka jest inna z przodu, z tyłu, tak, ta sama oczywiście, każdego wariantu z czterech. No i na jakiej folia, tak, Collection jest cztery Experience, prawda, bo osobno, osobno na każdym wariancie, oczywiście, ale wiecie, że na C D winylowym, tak, na, na tym wariancie epkowym, tak, będzie też zapis, że epka zawiera to i to, że proszę to i to, tak, że ma zapis on the World, tak, że cztery utwory oczywiście. No i oczywiście jasne jest, że zapis coveru, tak, że ekskluzywy one, two, three też będzie i na naklejce, i na z tyłu, tak, czyli cztery nagrania, czyli tutaj na, osobno, na osobne warianty będą po jedno, jedno nagranie, oczywiście, a tutaj będą cztery nagrania, czyli cztery nagrania, tak samo jak w przypadku Crystalic Root from the Vault, czyli to macie do streamingu, a cztery do, będą do kupienia, fizyczne, okładkowe, tak. Czyli tak samo w przypadku tego, tak, tak samo w przypadku, w przypadku lodów, from the Vault, Crystalic, to jest bardziej niż error, zachęcenia. Dzisiaj naprawdę no już pytamy tak nożem, halo? Do komarów nego? No, to nie do was. Znowu coś, nie? Nie wiem, nie da się pracować. Więc, yy, więc w razie czego tutaj... <laughs> Dobra, sorry, sorry, bo to było takie wpadki, nie? Bo to mi coś wleciało, nie? Na, na rękę, no. Więc oczywiście cztery nagrania to cztery, tak? I na winylu, na C D, tak? Czyli te fotki, bo, te, bo fotki będzie miała C D i winyl, oczywiście będą, będą te same fotki na to i na to, kasetki nie będzie, bez torby nie będzie, ale cztery nagrania, czy takie macie wydane do streamingu, tak? Do słuchania, do streamowania, oglądania, tak? Do zapomnienia, zachęcam do słuchania, to jest epka wydawnictwo, tak? Studyjne, bardzo ważne, całość ery Czułnóż. Ja wiem, że Czułnóż macie też na, na Creativity, macie na Smile Edits, oczywiście Czułnóż do kupienia na Smile Edits i na Creativity też będzie, bo to jest płyta, to jest płyta, tak? Więc wiecie, że Czułnóż będzie kupienie tutaj, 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 tak? Osobno w wariantach też i na tym, tak? I na tym też Czułnóż będzie do kupienia całościowo, czyli cztery nagrania to cztery, tak? Zapis ten Vault, tak? Na każdy wariant, tak? Mm, oczywiście zapis mm, one, two, three, tak jak gzywę, tak? No i okładka albumowa z, z przodu, z tyłu, tak? Bo okładka albumowa oczywiście będzie ta, tak, tak jak w przypadku oficjalnego Czułnóż, oficjalnego Czułnóż, czyli po prostu będzie jakby Czułnóż, wiecie, po prostu będzie ta okładka, co jest na oficjalny wariant Czułnóż, oficjalny wariant, tak, skupcie się, oficjalny wariant, nie warianty okładkowe, tylko oficjalny wariant, tak będzie właśnie okładka y, oficjalnego C D winylu, tak z przodu, z tyłu, tak, bo fotki w środku jeszcze inne, jakieś zdjęcia zrobię, a potem po prostu y, A potem po prostu yy, to będzie jakieś dokupienie, tak, bo, bo za dziewięćdziesiąt dziewięć tak to będzie, bo z naklejką i folią, tak, i cztery tax, czyli cztery, cztery tax, prawda? Więc wtedy to oczywiście będzie, tak, kiedyś tam. Bo za dziesięć złotych, tak, cztery nagrania, tak, okładki albumowa z tak, ta sama, tak, fotki w środku, tak, naklejki i folia, tak, yy, yy, no i to wszystko, tak, bo wiadomo, że cztery nagrania to cztery, tak, i tyle, tak, no. Bo oczywiście to schonie to macie, tak, to macie z dzisiaj, tak, to jest dzisiaj zrobione, więc zachęcam do zobaczenia, bo to, to i to jest, to jest, posty, po, set, tak, set z tym, set kartkowy z tym, ja to dopiero dam, ale spokojnie to nie zginie. E, Z tą kartką też będzie post, tak, bo to też jest ważne, to, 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 to dotyczy kupna, czyli to, co będzie fizycznie z tej ery, tak, bo to będzie fizycznie, to będzie fizycznie, oczywiście całościowo, cztery to cztery nagrania, tak, winyl C D, tak, i to wszystko. Bo folia to wiadomo, nie naklejka. No, z informacjami, tak, from the wall, tak, zapis coveru, tak, na naklejce z tyłu, tak, no osobne warianty też oczywiście, ale to też, tak, bo to jest jakby całość ery, tak, czuł nóż. Nie wykluczam tego, że jak będę chciał, tak, to dam y, fizycznie tą erę na stronę, tak, czyli dam, czyli w, ale ja w sumie ja wam powiedziałem przed chwilą, że okładka y, właśnie i C D winyl, tak, tej epki Listen Here, y, będzie tak, jak jest zapisane czuł nóż, czyli ja, czyli ja mogę dać, ale bez przesady, tak. No, czyli mógłbym dać, mógłbym dać, oczywiście i na stronie wszystko to wszystko, dopiąć na ostatni guzik wszystko, ale z drugiej strony nie, że mi się nie chce, tylko po prostu bez przesady, tak, a sądzę, że to, co macie, tak, z tego, to, co jeszcze będzie z tego, tak, to sądzę, że to wystarczy, bo do kupienia fizycznie to będzie, to jest wydawnictwo, to jest epka, tak, to jest epka, więc do kupienia to będzie, oczywiście, tak, na jakiego i folią, tak. Osobna oferta może być na C D winyl, ale kasetek, kasetki nie będzie, tak? I bez torby też do tego nie będzie. No i to raczej tyle, tak? Do kupienia za dziesięć złotych to będzie tyle, tyle, tak? Ta cena jest potwierdzona i na C D, na winyl, dobrze? Listen Here, tak? No. No, do zobaczenia. No dobra, dziękuję za uwagę, tak, to wszystko, co chciałem przekazać, tak, o tym też powiedziałem, prawda? O tym też powiedziałem, o biografii też powiedziałem, prawda? No właśnie, biografii wiecie, co macie. Yy, głównie zachęcam słuchania Lodu from the Vault, bo Lód from the Vault jest ważniejszy niż Czułnóż, wiadomo, tak, jest album wersja, on jest opisany, są teledyski, tak, są wizualne, są okładkowe, okładkowe osobne na krystalik, w pudełku będą, spokojnie, tak, a resztę macie do streamingu, nie? Z czuł, tak, nie, z Czułnóż też macie do streamingu, a mi chodzi z lotu, nie? Że większość jest ze streamingu, ale z słuchania to jest, nie? I kończymy, tak?